Czyś jest mały, czyś jest duży, Oball rozwojowi służy.
Nazywam się Britney i jestem starszym projektantem w dziale zabawek. Stworzyłam zabawki, które były inspiracją dla zabawki Obalowe Centrum Zabaw. Tworząc ten produkt, naszym celem było stworzenie postaci, których widok oraz strukturę łatwo zapamiętać, zamykając oczy. Naszym celem było nawiązanie do sztuki współczesnej. Z tego powodu zabawki Oball wyglądają zupełnie inaczej niż inne zabawki.
Nazywam się Matt i jestem projektantem w dziale zabawek i sprzętu dla dzieci. Byłem odpowiedzialny także za stworzenie zabawek do Obalowego Centrum Zabaw. Jedną ze wspaniałych rzeczy przy tworzeniu Obalowego Centrum Zabaw była współpraca z projektantami z działu zabawek, czyli grupa ludzi, która tworzyła wcześniej świetne, unikalne zabawki. Naprawdę podobała mi się piramidka do układania, którą wcześniej stworzyli i cały czas zastanawiałem się, jak ją włączyć do naszego produktu. W efekcie końcowym zmniejszyliśmy ją i przekształciliśmy w fajną spiralkę z paciorkami. Naszym zadaniem było zaadoptowanie tylu zabawek Oball, ile tylko się da. W ten sposób udało nam się dodać karuzelę, grzechotkę, spiralę z paciorkami i platformę do skakania. Najbardziej ekscytującą rzeczą w Obalowym Centrum Zabaw jest platforma do skakania, na której dzieci wręcz uwielbiają skakać. To właśnie dlatego, kiedy podrzucasz dzieci na swoich kolanach, to głośno się śmieją. Koniecznie chcieliśmy zastosować tę samą wartość w naszym produkcie. Praca nad Obalowym Centrum Zabaw to wielka radość, ponieważ marka Oball jest marką, którą kupiłbym sam dla swego dziecka. Uwielbiam jasne kolory, nowoczesną estetykę oraz grafikę. Fajnie jest wprowadzać w życie zabawki, ale jeszcze fajniej jest tworzyć zabawki, które naprawdę się lubi.